Witamy widzów programu Pierwszego Telewizji Polskiej. Piąty, przedostatni dzień Mistrzostw Europy w lekkiej atletyce. Z Rzymu witają Państwa i Przemysław Babiarz.
Sebastian Chmara, dobry wieczór.
Dołączają Państwo do znamienitego grona miłośników lekkiej atletyki w TVP Sport. W tym przedostatnim dniu 8 finałów, a my szczególnie będziemy zainteresowani dwoma finałami. Rzut oszczepem pań z Marią Andrejczyk oraz z Marceliną Witek-Konofał oraz naturalnie skok wzwyż mężczyzn, który trwa i od razu Państwu meldujemy, że Norbert Podbielski w dwóch pierwszych skokach pokonał kolejno 2,17, 2,22 w pierwszych próbach. Przed nami finał pań na 400 metrów przez płotki, bez Polek, ale za to z Femke Bol. Zawsze kiedy ktoś tak wybitny się pokazuje, no to cisza. Przed chwilą 18,04 w trójskoku Pablo Pichardo, mistrz olimpijski, Portugalczyk z urodzenia Kubańczyk. Wielkie rzeczy się tutaj dzieją. 400 metrów przez płotki mężczyzn już się odbyło. Karsten Warholm poniżej 47 sekund. Trzy wyniki poniżej 48. Oto Norweżka Line Kloster. Ona wystartuje na piątym torze, a na szóstym Femke Bol. 51,45. Rekordzistka Europy. Brązowa medalistka olimpijska, wicemistrzyni świata. 2022, a w 2023, okej, bo muszę aż sprawdzić <laughs> spokojnie. Startują też Louise Marabal z Francji na torze siódmym, Lina Nielsen, Wielka Brytania. Znamy ją, bo są dwie panny Nielsen, dwie panie Nielsen w reprezentacji Wielkiej Brytanii i Katalin Peters, druga Holenderka, też biegająca w sztafecie, druga oprócz Femke Bol. Biegną też Ayomide Folorunso z Włoch, tor drugi, Portugalka Fatoumata Binta Dayo i Nikoleta Jichowa z Czech oraz Line Kloster z Norwegii. Wiele tych fenomenalnych już biegów i tytułów. Femke Bol nie biegała płaskich 400 metrów, ale myślę, przy wczorajszej formie Natalii Kaczmarek nie miałaby, no nie powiem, że szans, bo szansę by miała, ale myślę, że Natalia wygrałaby wczoraj z każdym na świecie. Tak w to wierzę głęboko. Wszystko to są naturalnie pewne hipotezy. Femke Bol to naturalnie mistrzyni świata z Budapesztu, bo jeszcze w Eugene była druga. W Budapeszcie nie biegała Sydney McLaughlin.
A w Monachium 22 lata temu na trzecim stopniu podium stanęła nasza Ania Jesień. Tam zdobyła brązowy medal. Ania ma zresztą trzy brązowe medale, dwa w sztafecie z Mistrzostw Europy, no ale też zdobyła medal brązowy na Mistrzostwach Świata w Osace, tam gdzie Marek Plawgo. To było w roku 2007. Ania zresztą jest rekordzistką Polski na tym właśnie dystansie 400 metrów przez płoty.
Femke Bol pobiegnie na szóstym torze w tym sezonie w Sztokholmie 53,07. Najlepszy wynik w Europie. Peters, jej koleżanka, startująca na ósmym torze 54,31. Francuska Maraval, tor siódmy, 54,36. To są te trzy najlepsze, ale i Lina Nielsen blisko i Folorunso, który niesie doping publiczności. Femke Bol pierwsza atakuje już każdy rząd płotków. Ona tutaj będzie biegła w swojej lidze, tak podobnie jak Karsten Warholm kilka minut temu. Widzą Państwo, Femke znakomity bieg, atakuje lewą nogą, ona biegnie, a teraz prawą, a teraz prawa. Panie biegają na 15-16 kroków. Femke Bol, za chwilę ostatnia prosta, za chwilę jeszcze tylko dwa rzędy płotków, 35 metrów między nimi i do mety 40 Femke, a za jej plecami walka o następne medale. Femke Bol, złoto, srebro dla Francuski, 52,50, Maraval druga, Peters na trzecim miejscu, jeśli dobrze dostrzegłem, 52,49. Femke Bol, Maraval 54,23 i trzecia, wydaje mi się, druga z Holenderek, Peters 54,37.
Tak było, tak było. Rekord życiowy Femke Bol daleko, ale w Monachium 52,67 pobiegła Femke Bol i ustanowiła rekord Mistrzostw Europy. Tutaj go poprawiła 52,49. Maraval z rekordem życiowym, no i Peters 54,37. Tyle wystarczyło, aby stanąć na podium. Pytanie, czy Femke Bol się rozkręca? Jak będzie wyglądał jej pojedynek w Paryżu z Sydney McLaughlin? No to będzie pewnie ciekawe widowisko.
To był mocny sygnał, bo to najlepszy w tym roku wynik na świecie. McLaughlin 31 maja w Atlancie 52,70. Przed chwilą Femke Bol 52,49. Odpowiedź Femke po kilku dniach przekonywająca. Będzie to pojedynek dwóch najlepszych aktualnie na świecie specjalistek od 400 metrów przez płotki. 2,26 już w skoku wzwyż. Patrzymy za ekran, co robi Mateusz. Na razie tylko przebiegł.
Ale to nie on ma teraz skakać, tylko Włoch Sottile, więc Mateusz się po prostu tylko przy...
Norbert.
Norbert oczywiście. Mateusz to nasz drugi zawodnik, który jednak do finału się nie zakwalifikował.
Mateusz, tak. Tam jest 26, już założone 2,26 na stojakach. I może tylko powiemy Państwu.